Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będą przecieki sezonu 10. Dobrze. To zacznijmy od strony w sklepie Play. Co nowego? Sezon 10. Powrót do Hormas. W 10. sezonie Blockstar Prime wracamy do Królestwa Kawaii. Ciesz się zwariowanymi atrakcjami oferowanymi przez The Wayne Park. Zostaj największym słodziakiem Hormasji. Zobacz najnowszą i najwspanialszą atrakcję zwierzęcą. Nie wiem, jak to przeczytać, kochani. Baw się robionymi kolekcjami tęczowymi. To ja tak myślę, że to będzie coś podobnego do sezonu. Chyba to był trzeci. No, chyba trzeci i będzie taki chyba pastelowy. Tak myślę właśnie, sugerując po tle. Jak widzicie tutaj. O, to właśnie tak myślę. No i w sumie to tyle z tego odcinka. To są takie króciutkie przecieki. I w sumie będziemy się widzieć, jak będzie 10. sezon. Więc pa!